Cześć kochani, z tej strony Sandra Rock, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku dotyczącym e, gry Sleeping Dogs. No, na początek e, przyjechałem do mieszkania, żeby wam pokazać, e, jak zmyć z niego krew. Inaczej się nie da, tylko trzeba w domu zmyć. Myślałam, wcześniej próbowałam, że może w deszczu, ale nic z tego. Bo jest też taka opcja, no nie wiem czemu, że skorzystać z toalety. Nic to nie daje. Znaczy poza tym, że takie... No zrobili tak, no. Może i fajnie. Pokażę wam ptaszka. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. To jest ptaszek, który kupiłam na nocnym targu. I to łóżko zresztą też. Ptaszek uważam, że jest obrzydliwy. Brzydki. Jak na taką grafikę, to ptaszek jest strasznie brzydki. Okej. Teraz powiemy e, trochę o samochodach. Tutaj mamy parking. Parkingów w mieście jest dużo. Tu sobie wybierzemy. Mamy kilka pojazdów tylko. No, do początku. E, tu mamy taki, taki dosyć wolny motorek. E, taki samochód Kuyokan klasy C. Tłono ostrego gracza klasy A. Pancerny władza smokiem klasy D. Brrr, jakiś przecięty na pół samochód klasy C i żądełko klasy A. A, jeszcze radiowóz klasy A, dosyć szybkie. E, tutaj możemy sobie zmienić lakier. A, zobaczymy, jak to wygląda. E, zatwierdziłam. Zatwierdziłam? A to może nie może zmienić lakieru. Dobra. Jeszcze raz. Może radiowozu nie może zmienić lakieru. No trudno. Na przykład tego, lakier.
Zmień lakier. Na czerwony. Na czarny, na szary. O, ale mamy opcji. Dobra, czerwony. E, aha, jeszcze możemy ustawić sobie jakiś konkretny pojazd, e, żeby facet od fur nam przywoził ten jeden konkretny. E, przywozi tylko jeden rodzaj. E, my sobie będziemy... Pokażę wam, jak e, fajnie zarobić kasę. Dzwonimy do Trana.
Yo, Tran, what you got for me?
I need a sports car. Let me ask the customer the specifics. I'll text them over.
Czekamy na S M S a. E, hatchback Taikai w dobrym stanie, poszukaj w północnej części Central. I naciskamy tak. Nie. Na podsłuchu. Hatchback Taikai. A więc tak. Jedziemy. E, I powiem wam, że szukanie samochodów jest to najprostsza i najszybsza i najbardziej korzystniejsza, najkorzystniejsza forma zarabiania pieniędzy, bo możemy naprawdę kilkadziesiąt tysięcy e, tych pieniążków zarobić. Nie wiem, jakie pieniążki są w Chinach. E, I to jest naprawdę korzystne. Oczywiście w trakcie misji też y, zarabiamy pieniądze, czy tam y, ja mam wykupiony jeszcze dodatek na Steamie. Y, czy nie na Steamie, co namówię? O! O nie, miałam już tę kapliczkę? O, mniejsza. Y, że... Dobra, teraz mam inne rzeczy na głowie. E, a, że e, w mieście znajduję pliki banknotów. Uciekło mi. Kurczę, uciekło mi. A to jest właśnie to, że ustawione mam w gałce zmianę celu i niechcąco nacisnęłam. Hmm. Też e, znajdujemy pieniążki w niebieskich skrzynkach,
Daptone Radio.
e, których jest dużo w mieście.
I okej, gdzie mam jechać? Tu. Jest, no, w trakcie misji pobocznych. Ale tutaj, no mówię, no najwięcej pieniędzy dostajemy właśnie przez, yy, przez załatwianie fur Tranowi. O, jesteśmy już w Central. I podążamy za naszym celem. Za zarobione pieniążki możemy sobie kupić nowe ubrania. Sklepów jest dużo. Wszystkie te koszulki to są sklepy z ubraniami. Są różne rodzaje sklepów. Ubrania sportowe, takie gangsterskie, takie eleganckie, drogie. I tam jeszcze tam podróbki na nocnym targu. No to pokażę wam może w następnej, którejś tam, w którejś tam części, jak wyglądają ubrania. Albo może samą próbkę z szafy, bo ja już mam trochę wykupionych tych ubrań. Skrót! O, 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 o! Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Chodź tu, mam cię, mam? Gdzie się idziesz po chodniku? Co to, chodnik dla ludzi, czy co? I ze...
Next up on Daptone Radio, you're about to hear the two Sweet Soul track.
Jest jeszcze taka opcja, że w G T A jak braliśmy Samochód załatwiliśmy w czwórce, to jak nam się trochę zepsuł, to można go było naprawić.
You're about to hear three awesome tracks from Rusty, Orteca and Plaid right here on Warp Radio.
A tutaj nie ma, przynajmniej nie zauważyłam takiej opcji, że można podjechać e, do
First up, it's Surf by Rusty, followed by Second Seat from Orteca, then Seminole from Plaid.
mechanika, żeby nam naprawił. E, tutaj w lewym rogu widzimy, że wartość obecna naszego samochodu wynosi trzydzieści jeden tysięcy trzysta pięćdziesiąt. E, I w miarę niszczenia będzie nam maleć. Dlatego trzeba uważać, żeby jednak dostać jak najwięcej tych pieniędzy. O, kapliczka! Ja chcę kapliczkę. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Mam nadzieję, że samochód mi... Jesteś za daleko od samochodu? O, i tak to wygląda. <laughs> O. Siadamy od prawej strony. Hmm. Już się nauczyłam. O kurczę. Au! A, i radio. Zmieniamy radio. Y. No dobra, pojadę tędy. Fa! O. Muzyczka, jak słychać, klimatyczna.
Rub shoulders with some of the biggest names in town and check out the coolest dance mixes from our resident D Js and special guests.
A ja przyjechałam.
Come on down to Club Bam Bam now. It's better than ever.
Mogę zmienić radio coś. O.
Bring the dressing room right into your home with Ikuze's stunning new online collection of sportswear.
No muzyka jest naprawdę różna.
Check out our stylish new swimwear, sporty blazers and jackets, plus a whole range of tops, shorts and accessories. Ikuze, nobody's bigger for sportswear.
When your P C sounds like this, and your internet connection is...
Jakoś nie mogę zmienić na następne.
You need Ping's P C.
Nie wiem.
Just pick up the phone.
I tak, um, e, trzydzieści jeden tysięcy dwieście dwadzieścia. Zaraz tutaj, o. Jak mamy na minimapce obraz samochodu, to jest to dealer. Dealer nam sprzedaje auta. Osoby, którymi możemy zrobić jakiś interes, właśnie mają taką chmurkę, taki kwadracik yy, nad sobą. Z innymi nie możemy robić interesu. Tylko do tych osób możemy podchodzić. Jeśli kradniemy samochód, to on nie będzie w naszym garażu, tylko musimy go mieć od dealera kupionego. I teraz tak, siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ten ma dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Ten dziewięćdziesiąt sześć. Uuuu. Uuu. Może kilka sobie kupię. No to postanowione. Uuu. Tak.
Don't park it in front of P T Chan's movie studio. I'm not sure if he knows it's on yet.
Ale chcę jeszcze jeden. Głupi. Dobra, nieważne, innym razem.
你啱聽到 嘅係 我哋H Club Radio 帶俾你有格調、有節 拍音樂Add Oil，然之後係 Undercover。
Ja kupię sobie inny. Zobaczymy, jak on jedzie. A.
H Club Radio.
Bring the dressing room right into your home with Ikuze's stunning new online collection of sportswear.
<laughs> Co mi? O!
Check out our stylish new swimwear, sporty blazers and jackets, plus a whole range of tops, shorts and accessories.
Tam się świeci.
Ikuze, nobody's bigger for sportswear.
What can I help you?
O! Pieniążki! Właśnie znaleźliśmy pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, no jak widzicie, no taksówka, o. Taksówkę też możemy sobie wziąć. No na razie tyle z mojej strony. Zapraszam was serdecznie do następnego filmiku. I trzymajcie się ciepło. Na razie.